Kochani, decyzja już co do Radzisia podjęta, że pojedzie do fundacji. No jedzie do pani Alicji, wolontariuszki z Kruszętnika i stamtąd już do decyzji albo jakiś dom zastępczy dostanie, albo do fundacji. W każdym razie już będzie w bezpiecznym miejscu. No ponieważ to jest taki widać, że to taki domowy gołąbek i tutaj ta nóżka nie za bardzo. Przy jakimkolwiek kolejnym urazie, no to ta nóżka tutaj jest, no ta obrączka jednak jest na tej nodze, no. Tak, historia jest taka, to ma teraz to ma mój numer telefonu, ale tutaj kontakt z hodowcą był, z panem, gołąbeczek z 2019 roku, zaginął w 2020. I no pierzy się jeszcze faktycznie, jeszcze dużo tych piórek tutaj wylatuje. No po takim urazie głowy i w zasadzie to nawet go będzie można wypuścić, może jak już pani doktor go tam obejrzy, będzie miał zrobione no wszelką diagnostykę i takie spojrzenie fachowca. No to ja myślę, że nawet można go wypuścić na wiosnę. No jakby nie było, ma mój znacznik. Myślę, że przed nim będzie nowe życie takie bezpieczne. Bezpieczne, bo sporo przeszedł. Ja nawet <laughs> no, nie myślałam, że po takich obrażeniach ta głowa się tak ładnie, tu się wszystko zagoi. Ale wszystko ładnie zagojone. Więc niech tak będzie, żebym już była spokojna. Bo on nie widać, żeby on tak chciał uciekać, się gdzieś wybierać, szczególnie. Tu mu pasuje. Trochę zaśpiewa do dziewczyn. Dziewczyny mu odśpiewują. Więc taki <laughs> domowy gołąbeczek. Jest jeden z gołąbków z tym PMW, z kręćkiem, który będzie jechał tym po prostu, no, transportem nazwijmy. No, miał jeszcze problemy oddechowe, już to ustąpiło po antybiotyku. No ale antybiotyk przyczynia się jeszcze pewnie do większych ataków tego kręćka, tej choroby. No, taka naprawdę ciężka choroba. Gołąbek miejski to nie ma takich szans za bardzo, bo nawet po wyleczeniu, no to ewentualnie pocztowego gołąbka można później zaszczepić na takiego mieszczuszka. No to co roku nikt nie będzie łapał i szczepił, więc tutaj już Do fundacji. Nadzieja w fundacji. Pokaż się, pokaż się, kochanek. Tak, o, jeden z gołąbków. Tutaj jest drugi z gołąbeczków z PMW z kręćkiem. Ten dodatkowo ma jeszcze, tak wisi mu to skrzydełko, tam miał taki obrzęk spory, krwiak, no to już zeszło. Zeszło ta opuchlizna, no ale też drapie się trochę po tych oczach. No tutaj będzie miał fachową pomoc, jak już znajdzie się u pani Alicji, wolontariuszki z Fundacji Gruszętnik. Dziękuję serdecznie za przyjęcie gołąbków, za dalszą nad nimi opiekę. W bagażniku są kręćki. Gołąbki, no ciężka to jest choroba. Jak tam rozrabiają albo ma atak tego kręćka. Mają wentylację, mają otworki. One będą jechały w bagażniku, a Radziś będzie jechał na tylnym siedzeniu, no jako zdrowy gołąbek. A one tutaj wszystko zabezpieczone, wyłożone. To wszystko później będzie do po prostu utylizacji. No. A gołąbeczki będą miały szansę no, żyć sobie w fundacji. Pojadą do właśnie do wolontariuszki Gruszętnika. Tutaj Radziś się nie bardzo widać, nie podświetliło się, kochani. Tu idę z drugiej strony. Tutaj Radziś odizolowany. No, niech sobie żyje szczęśliwie. Teraz go wypuszczać faktycznie na taką porę roku nie za ciekawą, a jednak miał te obrażenia. Myślę, że jakby była właśnie wiosna czy lato, to inaczej, ale tak to niech sobie tam wydobrzeje jeszcze w innym miejscu, może będzie adoptowany, no. Niech sobie szczęśliwie jedzie. Gołąbki już zostawione. No, będą miały po prostu szansę na odpowiednią opiekę, ewentualnie życie w fundacji. I to już wracam. No nie mogłam tutaj wcześniej przyjechać, nie było takiej możliwości. Gołąbki były, jeden był od 31 A drugi troszeczkę później. Oba mniej więcej z tego samego miejsca, właśnie z PMW. No i Radziś też pozna nowe towarzystwo. Trafi pewnie do fundacji, no może do jakiegoś domku zastępczego. I to tak wracam do domu.